Zwłóknienie płuc polega na tym, że w ich wnętrzu zamiast normalnych tkanek pojawia się tkanka łączna włóknista. Można to porównać do tworzenia się blizny na płucach. U większości chorych pojawia się postępująca duszność, z czasem uniemożliwiająca samodzielne oddychanie. Samo zwłóknienie, jeśli jest zaawansowane, można leczyć tylko za pomocą przeszczepu płuc. Z taką chorobą od wielu lat boryka się mieszkaniec naszego osiedla. Kilka kroków to dla niego ogromny wysiłek. W rozmowie z nami opowiada między innymi o tym, jak dowiedział się o chorobie, o zmaganiach z bezduszną biurokracją, o obietnicach bez pokrycia, ale też o radości płynącej z przebywania z wnuczkami.
Ja zawsze nie byłem inwalidą. Ja inwalidą zostałem 5 lat temu. Dotknęła mnie ciężka choroba, zwłóknienie płuc, etiologia nieznana. Tego nie ma czym leczyć. Nie ma w ogóle żadnych szans, jest tylko jedyna rzecz, jaka jest, to przeszczep. Ja jestem zaskoczony, bo z tą chorobą tylko 3 lata się żyje.
Tak się mówi.
No poważnie.
Początki choroby, jak pan zauważył, że coś jest nie tak?
Pani, zwykła grypa. Zwykła grypa.
No tym się zaczęło.
Przez 2 miesiące, proszę pani, grypa.
Antybiotyk.
Antybiotyki. Przez 2 miesiące. Dopiero lekarz zdecydował się na prześwietlenie.
Płuc. Zwyczajne wyświetlenie płuc.
Tak.
Lekarstwo, jak to się... Rezonans. O, i dopiero przy rezonansie, no właściwie to dopiero przy rezonansie się okazało, co się ewentualnie
Nie no. Ogólnie no.
Dzieje.
dzieje.
Wie pani, może zbyt długo tych antybiotyków brałem, no nie wiem, no.
No to jest nieznana etiologia, nie wiadomo.
Etiologia nieznana, bo to, wie pani, to nie jest bakteryjne, to nie jest, nie wiem, tak się dzieje i już, proszę pani.
Tak się dzieje.
To jest podobno choroba, jedna z chorób cywilizacyjnych, która dopiero, wie pani, jest w powijakach medycyny, no. Po prostu nie znają przyczyny. Owszem, tam są jakieś odmiany tego, które znają przyczynę, ale w sam raz mojej nie znaleźli przyczyn i nie wiedzą czego.
Wizyty u lekarzy w szpitalu pewnie są częste.
To jest tragedia. Dla mnie jest tragedią.
Proszę pani.
No co i raz mąż do szpitala trafia. Co i raz.
Ze względu na to, wie pani, na ten wysiłek, który muszę pokonać, żeby tam dojechać, żeby tam dojść po tych schodkach i tak dalej.
Oddycha pan za pomocą tlenu.
Tak. To jest koncentrator tlenu, proszę pani, stacjonarny, tam stoi, proszę pani. Ale ja jestem przywiązany do domu.
Mamy takie małe butle, na które to jest 70 wdechów tylko. Ale jakoś ja po prostu mam przedłużony przewód, który idzie od koncentratora, jest dość długi, bo ma 10 metrów. To ja już wchodzę do domu, załączam koncentrator, wychodzę na korytarz i na półpiętrze mężowi już podaję tlen, taki, który żeby mógł wejść. Idzie po schodku, po schodku, pomału na górę, no ale jakoś nieraz wynoszę nawet stołeczek na korytarz, żeby mógł chwilę usiąść, odpocząć i dopiero wszedł dalej na górę.
Powiedzmy, co by się stało, jeśli tlenu by zabrakło?
Proszę pani, zaraz siny i koniec.
Bywały takie sytuacje?
No, mąż dość często sinieje, no ale
Sytuacja zagrażająca życiu.
tak.
To jest bezpośrednio zagrożenie życia. I w takim wypadku pani doktor mówi, natychmiast wzywać pogotowie. Ja nie mam do nikogo pretensji, że mieszkam na zwyżce, bo ja tutaj mieszkam od 35 lat. Jak się wprowadziłem, byłem piękny i młody i nie chorowałem, nie myślałem o tym, bo gdybym może miał ten rozum co teraz, to bym się starał o zamianę mieszkania. A teraz podobno nie ma żadnej możliwości. Więc wie pani, nikogo nie będę obwiniał, że mieszkam na 8. piętrze. Ale jest mi bardzo ciężko, proszę pani, zejść i wejść. Już nie mówiąc, wie pani, dojść do samochodu, bo z tym samochodem to ja już tak tyle czasu walczyłem, wie pani, o miejsca dla postojowe. Proszę pani. Jakoś nikt poważnie się, znaczy próbowali zająć się poważnie, tylko za dużo było pieniaczy. Ludzi, proszę pani, starszych, ale zdrowych. Proszę pani. Nawet w komitecie osiedlowym, proszę pani, którzy się nie zgadzali na to. Natomiast pomógł mi jeden człowiek z osiedlowego tutaj, z blokowego, proszę pani, komitetu.
Komitetu.
Bardzo jestem wdzięczny panu Kordasowi, że zajął się tą sprawą i pomógł mi, widząc moje, proszę pani, męczarnie. Ja nie mam siły mówić, wie pani, w tej chwili. Mimo że jestem na tlenie, wie pani,
Mimo tego jest ciężko rozmawiać.
ciężko rozmawiać, bo już jest na najwyższym wskaźniku i jadę właśnie, wie pani, do Zabrza. Jadę, proszę pani, i tam być może będę czekał, aż się dawca znajdzie. A jak się nie znajdzie,
Jest to przykro, no jest to przykre też.
no to nie będą mnie tam trzymać. I wie pani, muszę czekać.
Tak jak rozmawiałam, takie już wstępne jeszcze badania, mimo to, że jest wszystko wysłane już do przeszczepu, ale jeszcze musi szpital porobić sam swoje badania i zakwalifikować, jak oni to mówią. To jest około tygodnia, 10 dni.
Same te badania, bo mówimy o przeszczepie płuc.
A po przeszczepie to z pół roku najmniej. Jeżeli wszystko jest, będzie, wie pani.
To będzie dobrze.
Tak, a jeżeli nie, no to już nie będę wchodził na tą górę, na tę zwyżkę, no bo po co? <laughs> No muszę się z tym pogodzić, proszę pani.
Nie po każdym inwalidzie widać chorobę. No a
Zbyt szybko społeczeństwo ocenia?
tak. I uważają, że człowiek, który, no tak jak mówiłam, nie jest na wózku, nie jest o kulach, nie ma nóg, że jest człowiekiem zdrowym. Niestety, to jest mylące. No bo jest dzień, kiedy mąż przykładowo jest na tlenie, a tlen używa 24 godziny na dobę, z małymi przerwami, prawda? I nie zawsze jest siny, nie widać po nim może tej choroby. No ale no niestety, jak mówi, no to od razu można poznać, że to jest człowiek chory.
Proszę pani.
To nam pan zaznaczył, że są dni lepsze i gorsze. Dłuższa rozmowa też jest czymś ciężkim.
Tak. Szczególnie, wie pani, w dni deszczowe.
Deszczowy.
Tak? To się jest bardziej odczuwalne.
Jestem, wie pani, no niestety, ale nie do życia jestem.
Nie do życia.
Nie mogę mówić, nie mogę chodzić. No.
Podobno ciśnienie. A że u mnie już tam nie ma nic, wie pani, ściskać się, to taka sytuacja powstaje. Jeszcze miałem, proszę pani, to jest tak, chciałem właśnie to przesłanie dla innych ludzi, bo widzi pani, ja wiem, że jest bardzo dużo ludzi, którzy nie proszą o pomoc i nie chcą się nawet ujawniać, że są chorzy, że wymagają jakiejś pomocy czy opieki ze względu na nasze społeczeństwo. Jak mnie ktoś spotka, proszę pani, jak, no nie chcę jeszcze tak chodzić taki człowiek jak, wie pani, brudny, zdziadziały i tak dalej. No staram się w miarę możliwości dzięki żonie i sobie w miarę możliwości zawsze jakoś wyglądać. Proszę pani, spotykam kogoś, no co ty chory jesteś, no nie wygłupiaj się. No przecież
Nie wyglądasz.
samo zdrowie z ciebie tryska. Co mam odpowiedzieć? No jasne, że to mnie trzyma, wie pani. Trzyma mnie żona, trzyma mnie wnuczki, trzymają mnie wnuczki. Rodzina mnie trochę pociesza, jak może. A jak długo? No cóż.
No właśnie, tutaj pytanie do żony. Jak sobie pani radzi?
No jest ciężko, ale no niestety, no muszę. Zakupy czy coś, jak prawda, no to muszę ja zrobić, muszę dźwigać. No tam syn mi jak przyjedzie, to też jakieś tam zakupy zrobi. No pomagają mi też jak mogę, ale też nie zawsze mogę liczyć na to, żeby mnie rodzina pomogła.
Pewnie nie zawsze pani chce.
Nie zawsze chcę, no bo ja staram się
Mają swoje też życie.
tak, ja staram się jeszcze być w pełni sił, chociaż też już mam swoje lata, też mi nieraz jest ciężko, ale muszę dla męża być zdrowa. Muszę go pocieszać, muszę go od czasu do czasu, jak jest w dołku,
Wyciągnąć.
tak, i troszeczkę go usadzić, żeby po prostu inaczej myślał.
Staram się nie załamywać, ale wiem, co mnie czeka. Z tą świadomością człowiek musi się pogodzić, musi jakoś zaakceptować ją, bo inaczej to zagryzie się w środku. Początkowo byłem załamany.
Załamanym. Ale dzięki żonie, wie pani, i wnucząt.
A w jakim wieku? Tak.
Wnuczki? Najmłodsza ma 9 lat, a najstarsza 18.
9.
Tylko byłoby jeszcze pewnie dla pana dobrze, żeby mógł pan z większą swobodą na zewnątrz wychodzić, prawda?
Tak, tak, tak. Ale cóż.
Troszeczkę powietrze.
Zimą, proszę pani, to już chyba raczej nawet nie marzę, żeby wyjść chyba. W ogóle nie ma w żadnych widełkach Narodowego Funduszu Zdrowia żadnej refundacji. Żadnej refundacji. Jest tylko pomoc, proszę pani, przy koncentratorze tym stacjonarnym. Natomiast mnie, chcąc gdzieś wyjść nawet na spacer, bo jestem, wie pani, na całe lato trudno przesiedzieć w domu. Proszę pani, są takie koncentratory przenośne, tak zwane, które co prawda ważą tam 3-4 kilogramy, ale można oddychać tak jak w tej chwili i pomału sobie, powiedzmy, spacerować czy pójść do lekarza, proszę pani. No na takie coś mnie nie stać, bo to jest koszt, proszę pani, od 15 tysięcy do 30.
Jaki to jest koszt?
Kiedyś oglądałem taki program przedwyborczy, proszę pani, no reklamujących się członków Rady, proszę pani. No i jeden z członków Rady byłej, znaczy byłej i obecnej, <clears throat> proszę pani, powiedział, że istnieje taki fundusz rehabilitacyjny i jest niewykorzystywany. Niewykorzystywany. Więc w całości. Więc ja jeszcze, to było wtedy, proszę pani, jeszcze był marzec. Spróbowałem wejść, porozmawiać z tym panem. Oczywiście, proszę pani, obiecał wszystko, będzie załatwione, nie ma sprawy, proszę pana, niech pan składa, będzie dofinansowany. Niech pan bierze rachunek pro forma. Ja, proszę pani, po tych sklepach medycznych Proszę pani, dzwoniłem. No, dostałem ten, załatwiłem ten rachunek pro forma, proszę pani. I sprawa się rozmyła. Złożyłem dokumenty od lekarza, od tego, tamtego, czy mi potrzebne, czy nie. Proszę pani. Ja nie chcę od tego. Jeżeli mają w ten sposób, ma wyglądać, proszę pani, powiedzmy, jak oni nazywają to, łamanie barier między potrzebującymi ludźmi, a tymi, co tam rozdzielają. Jeżeli to ma być w ten sposób, proszę pani, to ja dziękuję. Nie chcę takiego upokorzenia, jakie doznałem, proszę pani. Zostałem upokorzony, bo człowiek wiedział, że to jest mi niezbędne do życia, do codziennej egzystencji.
Każdy uważa, że osoba inwalida to jest osoba na wózku czy o kulach. Ale osoba, która jeszcze przykładowo o jednej kuli, ale przejdzie i chwilami po niej nie widać tej choroby, to nie jest inwalidą. I tutaj człowieka to boli. Ja już miałam to odczucia u nas na osiedlu. Już było tak, że mąż jeszcze w zeszłym roku na jesieni nie było miejsca tutaj, nie mieliśmy jeszcze miejsca pod blokiem. Samochód zostawił na Klemensiewicza, gdzie są 3 miejsca dla inwalidów. Mieliśmy sytuację, że po prostu, mimo to, że jest legitymacja rencisty, zostały spuszczone z koła powietrze.
Ja odczułem na zebraniu osiedlowym naszego zarządu blokowego, jak ludzie się zachowują w stosunku do miejsc dla inwalidów.
Jak?
Proszę pani. No był taki pan, który, proszę pani, z taką awanturą wyskoczył, że ja już nie wytrzymałem. I też odpowiedziałem mu właśnie w ten sposób, że nie wiadomo, czy pan jutro tego miejsca nie będzie potrzebował. Bo ja jak walczę w tej chwili dla siebie, to ja go do grobu nie wezmę. Tylko zostanie i ktoś może być w takiej samej potrzebie jak ja dzisiaj.
Czy ze strony tutaj najbliższych sąsiadów, dalszych, jak to wygląda? Jest jakaś pomoc, jest wsparcie?
Ci sąsiedzi, którzy mieszkają tu też od początku i znają nas, kiedy mąż był zdrowy i był bardzo pomocny innym ludziom, ponieważ ma dobry zawód i jak to mówią, złota rączka, dużo pomagał sąsiadom i po prostu no, sąsiedzi no, współczują.
Prawda? I nawet jak ktoś, jeszcze nie mieliśmy miejsca, postawił samochód, to jak się zadzwoniło, szedł, przestawiał samochód, czy na parking, bo
Przestawiał.
Bo rozumiem, no bo rozumiem.
nieraz ktoś podjedzie. Po prostu niektórzy rozumią tą potrzebę, że mąż nie może iść, jak to się mówi, dalej, tylko musi mieć samochód, żeby w niego wsiąść. No musi mieć samochód gdzieś blisko, bo każdy krok to jest, jak to się mówi, gwóźdź do trumny.
Nie chcę pomocy jakiejś tam, wie pani, współczucia,
Ale zrozumienie.
bo zrozumienia tylko, bo wie pani.
I brania odpowiedzialności za słowa i za obietnice.
Oczywiście, oczywiście, to jest istota rzeczy, że dawać nadzieję ludziom, proszę pani, to trzeba najpierw pomyśleć, a później ją dać.